Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z G T A pięć i dzisiaj pokażę wam pięć ciekawostek, które znajdziemy w plikach gry. Zaczniemy od tej najnowszej, która została dodana w ostatniej aktualizacji do G T A Online i w grze możemy kupić obrazy i jeden z nich nazywa się Canis Canem Edit, czyli tak samo jak europejskie wydanie gry Bully. W plikach znajdziemy kolejne nawiązanie do tej gry, ponieważ tekstura używana do tego obrazu w nazwie ma słowo Bully i wśród obrazów znajdziemy także nawiązanie do Vice City. W grze znajdziemy portal randkowy, na którym opis jednej z ogłaszających się kobiet mógł sugerować, że jest to żona Michaela. W plikach dotyczących tej strony możemy znaleźć zdjęcie, które potwierdza, że jest to Amanda. Dodatkowo znajdziemy także zdjęcia Michaela i Trevora przeznaczone dla tej strony, więc prawdopodobnie twórcy planowali możliwość założenia konta na tym portalu. Radio Mirror Park w plikach nosi nazwę Silver Lake, co jest odniesieniem do dzielnicy Silver Lake w Los Angeles, na której wzorowane jest właśnie Mirror Park z G T A pięć.
You're listening to Radio Mirror Park.
Nazwa tekstury świateł Freecrawlera nawiązuje do marki samochodów, na której opiera się ten pojazd. Misja Szybka Robota przypomina scenę z filmu Gorączka. W grze znaczącą różnicą jest to, że pojawia się śmieciarka zamiast karetki, jednak w plikach znajdziemy wskazówki, że w jakiejś wczesnej wersji gry miał być użyty w tej misji właśnie ambulans.
Did Public Works change their schedule?
Hey, man, I got these motherfuckers. You got contact.
Come on, fit the sticky bomb.
Okay, okay.
Back away from the bomb, F.
Warto także dodać, że pojazdy w tej misji są niezniszczalne, a ja się już z wami żegnam, cześć.
Back! We'll never get out of here! We gotta hold position!
Hey, man, we sitting ducks right here.